Witajcie w dziesiątym odcinku z Shreka the Third. Robiliśmy przedtem level dziewiąty, w którym chyba zginąłem trzy, nie, cztery razy chyba. No. No to idziemy teraz do dziesiątego levela.
All right, Donkey, listen to me. Artie is going to be on his way back soon. I want you to go into this cave and pretend to be a dragon.
A what?
Artie wanted to fight a dragon for his quest.
What is the deal with everybody wanting to fight dragons? They're much more cuddly than they look, you know.
Look, Donkey, it's simple. If Artie thinks he fought a dragon, he'll feel more heroic, like a king, not a kid. Then he'll actually want to come back with us.
All right, fine.
Great! Now put this costume on.
Teraz jesteśmy osłem, który ma kostium smoka.
I can't believe I'm doing this. How am I ever gonna tell this story back at home without getting fried to a crisp? Pretend I'm a dragon. I bet that cat came up with this. He's probably watching me right now and laughing. Hey, look at that. There's already a dragon in here. Is that you, Shrek? Where'd you get that cheap costume? Oh. Oh! Ah!
Shrek? Donkey?
No, idziemy teraz Arturem znowu.
What a lame quest. Throw a coin in the well. Stupid lady of the lake. Shrek? Hello?
Help me, Artie! He's gonna eat me!
I teraz będziemy walczyć z prawdziwym lodowym smokiem. Musimy uważać na jego ataki. I tam na górze takie pomarańczowe to jego życie. W tych bałwankach jest ym, przydatne rzeczy, które dawają ci supermoc. Wow. I oczywiście L jeden, żeby, żeby tą supermoc yy, włączyć. Jeszcze jeden raz. No. A jak już się nie ma supermocy, to trzeba skakać yy, koło jego twarzy i walnąć go w nią. Tylko trzeba uważać, żeby cię nie uderzył.
Już prawie. I już. Teraz, no nie, jeszcze jeden raz, kurczę. No. I teraz po prostu nam pomoże tam polecieć w górę. No.
Man, you were great! Swinging your sword, waving your shield, left, right, left, right, duck and weave, duck and weave. I love you, Artie. You're the man.
Thanks. Hey, uh, why are you wearing a dragon costume?
No i pieniążki. I widzimy się w następnym odcinku z Shreka the Third. Pa!